Witajcie, w dzisiejszym filmie przedstawię dla Was takie podstawowe wymiary Geely E X pięć oraz odpowiem na pytania zadane do Geely E X pięć. I bardzo proszę, żebyście odpowiedzieli w komentarzach, czy taka druga część testu polegająca właśnie na takich wymiarach, <clears throat> czy odpowiedzi na Wasze pytania Wam się podoba i czy chcielibyście, żeby takie coś się pojawiało przy samochodach, które będę mieć na dłuższy okres czasu, żeby mieć czas na nagranie tych dwóch filmików. A teraz zapraszam do oglądania i zachęcam do subskrypcji. siedemdziesiąt cztery centymetry. dziewięćdziesiąt dziewięć centymetrów. osiemdziesiąt cztery centymetry. dziewięćdziesiąt dziewięć centymetrów. sto dwadzieścia pięć centymetrów. osiemdziesiąt cztery centymetry. siedemdziesiąt sześć centymetrów. sto osiemdziesiąt pięć centymetrów. sto sześćdziesiąt pięć centymetrów. sto dziewięćdziesiąt trzy centymetry. dziewięćdziesiąt trzy centymetry. czterdzieści pięć centymetrów.
siedemdziesiąt centymetrów, trzydzieści trzy centymetry. Pomiędzy drzwiami w najszerszym miejscu około stu czterdziestu pięciu centymetrów. W najbardziej przesuniętym fotelu odległość między pedałami a brzegiem siedziska jest to trzydzieści pięć centymetrów. Odległość między, między siedziskiem a mniej więcej na tym samej wysokości deską rozdzielczą to dziewiętnaście centymetrów. W najbardziej przesuniętym fotelu do przodu. Długość siedziska to około pięćdziesiąt jeden centymetrów. czterdzieści centymetrów, pięćdziesiąt centymetrów i pięćdziesiąt dziewięć centymetrów. W najszerszym miejscu pomiędzy drzwiami jest około czterdzieści pięć centymetrów.
Teraz odpowiedzi na Wasze pytania. Czy auto się same zamyka po odejściu? Tak, same się zamyka, odchodząc jako osoba, która trzyma kluczyk. Samochód się sam zamknie, schowają się klamki i jak podejdziemy z powrotem do samochodu i do niego wsiądziemy, nie musimy nic uruchamiać, wystarczy, że mamy przy sobie kluczyk, samochód jest od razu uruchomiony. Jedyne, co musimy zrobić, to albo wybrać D, albo R, w zależności, w którą stronę chcemy jechać. Jak działa aplikacja? No co do aplikacji nie mogę nic powiedzieć, bo niestety nie mam jej udostępnionej jako użytkownik, nie jestem w niej udostępniony. Podobnież aplikację się bardzo ciężko udostępnia, najwygodniej jest to robić po prostu w salonie lub w serwisie i w salonie i w serwisie jest tylko taka możliwość zalogowania się do tej aplikacji, znaczy zalogowania, podpięcia samochodu pod tą aplikację, więc no niestety nie miałem możliwości przetestowania, e, tego. Jaki jest realny zasięg przy około stu dwudziestu na godzinę i ile ładowań trzeba byłoby na trasie około sześćset pięćset kilometrów. No to biorąc pod uwagę zużycie energii oraz zasięg, jaki byłby wtedy realny do osiągnięcia właśnie na takiej trasie, e, Geely E X pięć, no to zużycie, tak jak mówię, oscylowało od dwudziestu do, e, dwudziestu czterech kilowatogodzin, więc no, teoretycznie nawet można by powiedzieć o jakimś wyniku około trzystu kilometrów zasięgu na jednej baterii, ale nie jest to wynik realny. Zazwyczaj będziemy jechać tak, żeby zmieścić się w zakresach, e, baterii od dwudziestu do osiemdziesięciu procent, żeby zmieścić się w piku ładowania stu kilowatów. Więc biorąc taki scenariusz, no to raczej mówimy o dwustu, a raczej dwu, znaczy od dwustu pięćdziesięciu lub raczej dwustu kilometrach na godzinę i raczej bym na tych dwustu się zatrzymał. Więc biorąc pod uwagę trasę sześćset kilometrów, no to jak ruszamy z pełnym akumulatorem, to nadal będą nas czekać dwa ładowania. Jakbyśmy jechali trochę wolniej, zmniejszyli trochę prędkość do jakichś stu dziesięciu, stu na godzinę, no to wtedy byśmy się zmieścili tylko w jednym ładowaniu i najlepiej jakby nam się przytrafiła setka na trasie, no to wtedy jedno ładowanie do tych osiemdziesięciu lub nawet dziewięćdziesięciu procent i bezpiecznie dojedziemy do celu. Y, więc tak to by wyglądało, jeśli chodzi o te pytanie. Y, czy rejestracja nie jest za nisko, bo boję się, że policja mnie zatrzyma w zimę? Tak, rejestracja jest trochę za nisko, szybko się brudzi zimą, tak samo szybko się brudzi zimą kamera, która jest ciutka nad rejestracją oraz przycisk do otwierania bagażnika, więc jeśli chcemy zimą otwierać, czy w złą pogodę, kiedy pada deszcz bagażnik, no to ubrudzimy sobie palce i niestety rejestracja też będzie ubrudzona. E, czy jest coś w tych autach, co można byłoby zrobić moim zdaniem lepiej w Geely E X pięć? Moim zdaniem lepiej można byłoby zrobić ilość czujników, ponieważ czujników jest trochę mało, tak biorąc pod uwagę parkowania, a jakość kamer. Co bym poprawił jeszcze w tym Geely? No, dodał przede wszystkim przyciski, bo dla mnie trochę jest za mało tych przycisków. Wszystkim sterujemy z poziomu ekranu. I to w zasadzie takie główne elementy, które chciałbym poprawić w tym samochodzie, żeby on był lepszy. I o co chodzi z krzywą ładowania? No to krzywa ładowania to jest wykres średnich ładowań nałożonych kilku z średnich ładowań i jaką moc mamy przy danym, y, stanie naładowania baterii, moc ładowania w kilowatach. I to jest taka linia krzywa ładowania. Dokładniej zaraz Wam ją opiszę, jak wygląda w przypadku Geely E X pięć.
To krzywa ładowania w Geely E X pięć pokazuje nam tutaj, że przez większość czasu Geely będzie się ładować z mocą powyżej stu kilowatów, ale okolice siedemdziesięciu procent moc ładowania spada i to nawet już poniżej pięćdziesięciu kilowatów, a od dziewięćdziesięciu ładujemy się z mocą około dwudziestu kilowatów. I mniej więcej mój test, jak ładowałem samochód na szybszych ładowarkach, to samo potwierdza. Chociaż początkowo wpierw bateria dość długo się nagrzewa, żeby móc się ładować z taką mocą. Jeszcze raz chciałbym zachęcić do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Do zobaczenia.